Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Pola nicości byłem filmować słoneczniki na kanał rodzinny. Tam będą się pojawiały takie właśnie bardziej inne treści, o których już zawsze Wam mówiłem, powtarzałem, ale tutaj na tym kanale Rafał Mora Vlog są tematy bieżące, tematy ważne, tematy polityczne i tym się charakteryzuje ten kanał. Mam ze sobą kubek z kawą. Myślałem, że pójdę do Five to Go, ale dzisiaj nie jest otwarte od godziny siódmej, tylko od ósmej albo dziewiątej. Teraz jest siódma z minutami, a ja chciałem wyjść wcześniej. Wyszedłem sobie już po szóstej i tutaj przyszedłem, żeby nagrywać właśnie. Dlatego no, nie było mi po drodze, nie było mi dane go, pójść do Five to Go, ale kawa jest z domu. Następnym razem, bo wy mi stawiacie te kawy, pamiętajcie, że to jest dla tych, którzy chcą. Jak ktoś nie chce, to nie musi. To nie jest jak z dobrowolnym zusem, żeby y, trzeba było płacić. Mimo wszystko nie. To jest po prostu dla tych, którzy chcą. Także o tym mówię, przypominam. Y, A w tym dzisiejszym filmie uważam, że to jest ważny odcinek. Wiele się też pewnie o tym mówiło, już niektórzy poruszali ten temat, ale to nie znaczy, że ja chcę cokolwiek odgapiać od kogoś, ale chcę po prostu też mówić o tym, bo to jest ważne. A dzisiaj będzie o kolejach w Polsce, o spółce, która no, jest w bardzo złym stanie i niestety musi zwolnić trzydzieści procent załogi. Zapraszam Was na ten dzisiejszy film. I mam tutaj artykuł z Business Insider Polska. To już pewne, będą zwolnienia grupowe w państwowym gigancie. P K P Cargo, największy kolejowy przewoźnik towarowy w Polsce, planuje zwolnić do trzydziestu procent swoich pracowników, czyli do cztery tysiące sto czterdzieści dwie osoby do trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, wynika z komunikatu giełdowego państwowej spółki. I wiecie co, tu jest cały ten artykuł. Oni piszą różne rzeczy, ale czy te rzeczy są tak bardzo istotne? Piszą, opisują w ogóle całą sytuację gdzieś. Ten artykuł nie jest długi, ale stwierdziłem, że ogólnie chciałem tylko przeczytać to, <laughs> że oni zwalniają, żeby miał po prostu jakieś źródło, a dalej się będę do tego odnosił i dalej to będę po prostu komentował, bo stoi za tym jeszcze coś. No właśnie, a co za tym stoi? To, że wkracza nowy przewoźnik, który dostał licencję właśnie na przewozy kolejowe w Polsce. Proszę bardzo, spółka z naszego wschodniego sąsiada Ukrainy będzie miała po prostu licencję. No i co? Czy jest to tak zwane przejęcie spółki P K P Cargo przez właśnie jakiś podmiot zagraniczny, jeszcze akurat naszych sąsiadów ze wschodu? No wygląda na to, że tak. Mm. Jak to jest, powiedzcie mi, że zawsze kończy się tak samo, że zawsze jest tak, że w Polsce nigdy się nic nie opłaca, że są złe wyniki finansowe, że są zadłużenia, że to, że tamto, że trzeba cztery tysiące ponad ludzi zwolnić, bo się nie opłaca. Nic się nie opłaca. Panie, nie opłaca się w Polsce ten biznes, to się nie opłaca. To jest w ogóle nieopłacalne, ale przychodzi kapitał zagraniczny i nagle się wszystko opłaca. Nagle ktoś, kto jest z zewnątrz, potrafi zarządzać tak, że kurczę, zrobi tutaj dobry biznes. Oni potrafią, ale w, w Polacy nie potrafią po prostu, no bo no nie opłaca się, no są zadłużenia, no bo to, bo koszty, bo tamto. To jest ten sam biznes i ktoś przejmuje taki biznes w Polsce dlatego, bo są słabe wyniki finansowe. Ile takich już biznesów, ile takich już właśnie firm zostało przejętych przez obcy kapitał w Polsce? To, można, to są setki już takich, jak nie tysiące. I właśnie za każdym razem jest tak samo, za każdym razem jest identycznie. Doprowadzają celowo do upadłości, do upadłości e, jakąś spółkę, jakąś firmę i później nagle przyjeżdża ktoś na białym koniu z Niemiec czy z jakiegoś innego kraju, w tym przypadku naszego wschodniego sąsiada, i nagle wielkim cudem pojawiają się pieniądze doinwestowane z, w jakąś firmę. No tylko, że co z tego, co z tego, że to już nie jest wtedy polskie. <laughs> Wtedy już nie jest, no. Ile takich firm wykończyli właśnie polskojęzyczni politycy? Ja dlatego też uważam, że yy, oni nigdy nie odpowiedzą za to, co zrobili. To jest, to jest wiadomo. To jest wiadomo, bo, bo mamy taką prokuraturę, mamy takie sądy, mamy po prostu takie państwo z dykty i z tektury, że niestety ci polskojęzyczni politycy nigdy nie poniosą odpowiedzialności, ale gdyby mieli ponieść, ponieść jakąkolwiek odpowiedzialność, to powinni po prostu zaświadczyć swoimi majątkami. Nawet gdyby te majątki nie spłaciły, bo na pewno nie mają aż tyle, żeby na przykład pokryć wartość takiej spółki, jaką jest P K P Cargo. I oni by nie mieli takich, takich pieniędzy. Ale nawet mnie by to satysfakcjonowało, jakby im po prostu zabrakło, jakby im zabrano i świadczyliby swoimi po prostu majątkami. Tak samo urzędnicy, urzędnicy skarbowi, o, wy to powinniście już naprawdę za tyle firm, ile zniszczyliście, za e, jakieś podatkowe po prostu wasze te e, widzimisię Mężczyzna, który gdzieś tam najbardziej mi utkwił w pamięci, który rozdawał chleb e, biednym ludziom i nie odprowadził od tego podatku i zniszczyliście mu firmę. No to jest, to jest po prostu koszmar. Dlatego właśnie ludzie, którzy są w tych instytucjach publicznych, powinni ponosić odpowiedzialność majątkową. Oni by się wtedy naprawdę dziesięć razy zastanowili, no, czy ta decyzja będzie słuszna. <laughs> Czy ta decyzja, mm, oni by myśleli wtedy inaczej, że decyzja ma być na korzyść, na korzyść e, petenta, na korzyść Polaka, na korzyść właśnie e, kogoś, kto prowadzi jakiś biznes, a nie na korzyść Urzędu Skarbowego. Ale okej, urzędy skarbowe zostawmy na razie na chwilę, nie są one moim celem tutaj w dzisiejszym vlogu, aczkolwiek no tak mi się to gdzieś nasuwa wszystko. Celem jest to, żeby tutaj powiedzieć i porozmawiać na temat właśnie, jak to jest z tymi firmami w Polsce. Dlaczego zawsze tak to wygląda? To jest, to jest normalnie taki obrazek, który powiem wam, i, i ludzie do tego podchodzą tak po prostu z porządkiem dziennym, jak to się mówi. Tak przechodzą koło tego, no dobra, zwalniają, no przeczytali artykuł, żadnych gdzieś tam refleksji. Gdzie są jakieś protesty kolejarzy? Gdzie są jakieś protesty tych pracowników? Że cztery tysiące ludzi? Ludzie, ludzie was zwalniają, wy nie będziecie mieć pracy. Może niektórzy tam pracowali naprawdę długo, może niektórzy byli zadowoleni z tej pracy na kolei. I co? I wy tak chcecie to odpuścić po prostu? Tak łatwo chcecie to odpuścić? Ludzie, opamiętajcie się. Weźcie się trochę w garści, zaprotestujcie też. Wynieście tego prezesa po prostu na przysłowiowych taczkach. Zróbcie tak, bo to, to nie może tak być. No, no trudno, no zwolnią. No to teraz zwolnią cztery tysiące, później zwolnią może jeszcze jaki, jakąś liczbę ludzi. Jak to może być? Do czego to po prostu dochodzi? Ludzie, nie wiem, tacy są po prostu, tak się godzą łatwo, tak łatwo przyjmują jakieś porażki. Nie no, cztery tysiące ludzi, wy już nie macie nic naprawdę ludzie do stracenia. Weźcie się w garść, weźcie się w garść. Zaprotestujcie, co wam zrobią? Nie wypłacą wam wynagrodzeń, bo będziecie protestować, zamkną was w więzieniu. To jest wasze być albo nie być. Protestujcie. Protestujcie. To nie jest tak, że nagle się nie opłaca. Opłacało się tyle lat, a teraz, teraz się nie opłaca. Macie taki zarząd. Taki zarząd, takiego prezesa macie po prostu, który działał na szkodę spółki. Bo to jest zawsze tak. Zawsze tak się dzieje i zawsze tak jest po prostu organizowane wszystko, żeby doprowadzić do upadłości, a później to zostaje przeka- prze, jak to się mówi, No, nie przekazywane, tylko przejęte przez obcy kapitał zagraniczny. I wtedy nagle się opłaca, wtedy nagle wychodzi się z długów, nagle inwestycje, nagle ten. Może nawet się zatrudni z powrotem kilku pracowników, których się zwolniło, bo sobie to przeliczą, przekalkulują. A na razie co? Na razie, yy, na razie trzeba trochę postraszyć, tak? Na razie trzeba postraszyć, bo po prostu inaczej się nie da. Jak to jest? Ja wczoraj słuchałem żywca u Wojtka i Marcina, tak do poduszki, jak to się mówi, bo mm, było już późno i właśnie mówili o tym też temacie. I dowiedziałem się, że prezes tej spółki P K P Cargo, on już był, on został nawet y, kimś tak jakby z zarządu, wcielony do zarządu y, tej, tej spółki, która ma wchodzić na, na rynek polski. To jest niedowiary jakieś. Czyli co? Czyli on już po prostu, on już po prostu wiedział, co się szykuje i, i miał jakieś obiecane, tak? Miał obiecane, że, e, że jak nie będzie prezesem P K P Cargo, to będzie jakiejś tej innej obcego kapitału spółki. To jest niedowiary. To są jawne po prostu przestępstwa, jakie się dzieją. Jak można doprowadzić do upadłości firmy takiej? Takiej. Jeszcze powiem wam, przecież kolejnictwo jest dofinansowywane. Każdy kierowca, każdy, kto ma samochód, płaci podatek. Ta opłata paliwowa, kiedyś mówili o tym, która jest w każdym litrze benzyny, ona jest przekazywana na kolejnictwo w Polsce. Na jakieś modernizacje infrastruktury, jakieś inne rzeczy. Bo oni po prostu nie umieją zarządzać pieniędzmi, polskojęzyczni politycy. To nie są ludzie, którzy, tak jak zawsze powtarzałem, stworzyli jakikolwiek biznes. To są ludzie, którzy rujnują wszystko, czego się dotkną. I właśnie to jest kolejna rzecz, którą zrujnowali. Kolejna rzecz, którą po prostu zepsuli. Tak po prostu im łatwo to przyszło. I nie mówmy, że oni nie ponoszą odpowiedzialności, bo oni ponoszą jak najbardziej pełną odpowiedzialność za to, co się stało. Jak najbardziej ponoszą odpowiedzialność. I oczywiście nie zostaną z tego rozliczeni, no bo jak żeby mogli być rozliczeni? Kto ich rozliczy? <laughs> Prokuratura, która jest po prostu skorumpowana i która ma, e, która jest ich, bo mają tam po prostu swoich ludzi. Jest polityczna prokuratura. Prokuratura jest polityczna. To ja zawsze powtarzałem, że to, to nie jest organ państwowy, który by służył czemuś dobremu. Może tam parę spraw jakichś dobrych, z, jakiś jeden z drugim prokuratorem, który ma jakąś lepszą duszę, to coś zrobili dobrego, ale reszta?
To jest wszystko, wiecie co, skazywanie za słowa i tak dalej, i tak dalej. Skazywanie niewinnych ludzi, skazywanie ludzi po prostu bez sensu, jakieś wyroki, bo łatwo było policji znaleźć kogoś, kto, kto był akurat w pobliżu, bo jakaś starsza pani zeznała, o, nie widziała, czy ten, czy ten łysy to jest ten łysy, a był łysy, to nieważne, a też tam przechodził, no to, to będzie na tego łysego. A złapaliśmy, dobrze, wykażemy się. <laughs> Pani zeznała, że to był ten. No i co? I, i takie rzeczy się dzieją, to są rzeczy na porządku dziennym. I o tym można by robić naprawdę wielogodzinne vlogi. Więc nie ma takiej opcji, żeby oni zostali za cokolwiek rozliczeni. Ale, ale właśnie co? Trzeba mówić o tym, jak to jest, bo to nie jest normalne, żeby firma tak nagle bankrutowała, że nagle, nagle się nie opłaca. Nie, nic się po prostu nie opłaca. I mnie to tak denerwuje. Ja jestem tak, nie wiem, ale to jest takie, słuchajcie, tak w żywe oczy, tak zwane, takie, taka manipulacja tym wszystkim. Nie wiem, jak ludzie się jeszcze mogą na to nabierać po prostu już od tylu lat. Tyle zostało różnych firm zniszczonych po prostu. Albo ich w ogóle nie ma, bo stanowiły konkurencję dla firm za granicą i zostały celowo przejęte, a później zniszczone, bo bardziej się opłacało pewnym firmom zagranicznym jakieś przejąć, powiedzmy, nie wiem, jakąś fabrykę, jakieś coś w Polsce i doprowadzić do upadłości, przejąć za bezcen, doprowadzić do upadłości. Oni tam wydali na to ileś milionów, ale w perspektywie byli dużo do przodu, bo te firmy nie stanowiły dla nich później już konkurencji, także oni sobie to wliczyli w tak zwane koszta. Im się opłacało bankrutować w Polsce firmy. I albo do tego dochodzi, że takie firmy zostaną e, przejęte, albo bo, i będzie po prostu e, płacone na obcy kapitał, już nie polski kapitał narodowy, tylko na obcy kapitał, albo po prostu są doprowadzone do upadłości po to, żeby nie stanowiły konkurencji. No tak to, słuchajcie, wygląda. Przerwa na kawę. Także taki dzisiaj trochę szybki odcinek, nie wiem. E, co tu dużo mówić. Jest źle. Jest bardzo źle. Uważam, że, tak jak mówię, ci ludzie, którzy mają tam być zwolnieni, cztery tysiące ludzi ponad, po, ludzie, weźcie się w garść, jeszcze raz powtarzam, zróbcie coś. Yy, wy już nie macie nic do stracenia po prostu. Nic nie macie do stracenia, nic wam nie zrobią. Nie zamkną was wszystkich w więzieniu nagle, bo nie mieliby później miejsca <laughs> dla tych, którzy nie będą chcieli yy, iść na front.
No, a także nie zamkną was. O to się nie musicie po prostu obawiać. No i co? I to jest przykre, to jak mówię, no. Znowu kolejny biznes upada, znowu kolejne, kolejna firma zrujnowana, zniszczona. Brak słów, po prostu brak słów, co się dzieje. Niestety Polska, to jak mówię, to jest kraj z dykty i z tektury. Taki kraj, w którym ja nie widziałem drugiego takiego kraju, żeby aż tak się działo, to jak się dzieje w Polsce. Tak w żywe oczy, tak perfidnie niszczone wszystko. Kiedyś, mm, to ja już to kiedyś cytowałem, ale zacytuję to jeszcze raz, bo przecież tyle tych filmów tu powstało, że nie wszyscy mogą o tym pamiętać, ale mój wujek powiedział tak, on spotkał kogoś z zagranicy, taką rodzinę z U S A i ten ktoś, kto tam mieszkał w U S A, powiedział mu tak: Leszek, wiesz co, my w Stanach Zjednoczonych, choćbyśmy chcieli tak wszystko zepsuć, jak wy psujecie w Polsce, to my byśmy nie wiedzieli, jak to zrobić. I to jest najlepsze podsumowanie tego wszystkiego, bo tam też nie dzieją się dobre rzeczy, tam też różne rzeczy można y, krytykować, mówić, co jest nie tak i ten, ale, ale to, jak to jest zrobione już w Polsce, tak, tak po prostu perfidnie, tak no bez jakichś takich ogródek, bez, bez nie wiem czego, bez opamiętania w ogóle, to nie wiem, to ja jeszcze z czymś takim się nie spotkałem. Ja jeszcze z czymś takim się nie spotkałem. To jest, tak jak mówię, państwo z dykty i z tektury. Nie do wiary. Co za kraj, co za kraj. Aż się po prostu odechciewa wszystkiego w tej Polsce i, i tak będziemy mieli, dopóki po prostu będą rządzili tacy politycy, jacy są teraz, dopóki będą realizowali interesy innych krajów, innych państw i dopóki będą po prostu doprowadzać do upadłości wszystkie firmy, które mają kapitał polski i dopóki nie będą świadczyli swoimi majątkami, to, to tak się będzie działo. Już ostatni zgasi światło gdzieś tam, no ostatnia za ileś lat spółka Skarbu Państwa nie będzie <laughs> spółką Skarbu Państwa, czy nie będzie Polska, tylko wszystko będzie przejęte przez obcy kapitał i do tego po prostu to zmierza. To jest nieuniknione i, i tak będzie, bo nikt z tym nic nie robi. Ludzie nie protestują, politycy robią co chcą, firmy wkraczają na rynek polski, przejmują wszystko, albo żeby im się opłacało robić interesy, albo żeby doprowadzić do upadłości, żeby nie mieć konkurencji w swoim kraju. I tak jest i po prostu będzie. I będzie jeszcze tylko coraz gorzej. Wiem, że odcinek pesymistyczny, ale, ale nie da się inaczej tego powiedzieć, bo mówmy po prostu jak jest, mówmy prawdę i tyle. Tyle z mojej strony. Dopijam kawę, wracam do domu. Wam życzę miłego dnia, czy też wieczoru, niezależnie kiedy oglądacie ten dzisiejszy film. No i nie wiem, obudźmy się kiedyś w normalnym kraju, jakim jest Polska, bo tak dalej być nie może. Życzę wam wszystkiego dobrego, zdrowia przede wszystkim. Trzymajcie się, pa!